Czy słowa mogą nieść ze sobą mrok? Przekonaj się. Witajcie. Dziś zabiorę Was w podróż przez jedną z najbardziej zagadkowych ksiąg w historii, czyli Codex Gigas. Co sprawia, że ten rękopis do dziś wzbudza tak wielkie emocje? Jak powstał i kto go stworzył? Odpowiedzi na te pytania znajdziecie w tym odcinku. Zapraszam. Codex Gigas, znana również jako Księga Diabła, to nie tylko największy zachowany rękopis średniowieczny, ale również obiekt przesycony legendami i aurą niezgłębionej grozy. Księga ważąca ponad 75 kg i mierząca niemal metr wysokości stała się ikoną wiedzy, wiary i mroku. Mówi się, że książka została stworzona przez mnicha z klasztoru benedyktyńskiego w XVIII wieku. Legenda głosi, że mnich, który nosił imię Herman, popadł w grzech tak ciężki, że jego współbracia postanowili go skazać na karę śmierci. Zanim jego dusza miała zostać na zawsze utracona, mnich, przerażony i zdesperowany, zwrócił się o pomoc do sił nadprzyrodzonych. Zawierając pakt z diabłem, obiecał oddać mu swoją duszę, by ratować życie, w zamian za co miał stworzyć księgę, która będzie zawierała wszystkie sekrety świata. Diabeł, usłyszawszy tę prośbę, zgodził się na warunki, które wydawały się spełnieniem niemal niemożliwego. Mnich miał w ciągu jednej nocy spisać całą księgę, której rozmiar i zawartość miały pozostawić trwały ślad na kartach historii. Z pomocą nieziemskich sił Herman ukończył swoje dzieło, ale cena, którą zapłacił, była straszliwa. Ostatnia strona księgi zawierała wizerunek diabła, o którym mówi się, że był jego osobistym podpisem. To ta strona miała stanowić nie tylko finał dzieła, ale i dowód na pakt, który mnich zawarł. Wielu badaczy, w tym eksperci związani z Narodowym Instytutem Rękopisów i Biblioteką Królewską w Sztokholmie, analizowało rękopis Codex Gigas.
Na podstawie tych analiz wskazuje się, że prawdopodobnie było to dzieło, które rozciągało się na co najmniej 20-30 lat. Z biegiem czasu Codex Gigas trafił w ręce różnych właścicieli, w tym cesarza Rudolfa II, a później do Szwedów po wojnie trzydziestoletniej. Niezwykła wielkość księgi, jej zawartość oraz obecność wizerunku diabła sprawiły, że przez wiele lat manuskrypt był traktowany z nieufnością, a czasami nawet z lękiem. Znana ze swojej rzekomej przeklętej mocy, księga stała się źródłem licznych opowieści o nieszczęściach dotykających tych, którzy ją posiadali. Co jednak ciekawe, Codex Gigas nie jest pełny. 10 stron manuskryptu zniknęło w nieznanych okolicznościach. Wśród teorii dotyczących zniknięcia tych kart, jedna z nich sugeruje, że zostały one utracone podczas wojny trzydziestoletniej, kiedy księga została przejęta przez szwedzkie wojska. Współczesne badania wskazują, że brakujące strony mogły zostać celowo wyrwane z księgi, by zatrzeć niektóre sekrety zawarte w tekście, być może ze względu na niebezpieczne zaklęcia czy magiczne rytuały, które mogłyby prowadzić do niewyobrażalnych konsekwencji. Choć wiele z tych opowieści pozostaje w sferze legendy, to sam Codex Gigas nie jest produktem wyłącznie wyobraźni. Jego istnienie, wielkość i niezwykła zawartość są niepodważalne, a sam manuskrypt do dziś przechowywany jest w Sztokholmie, w Szwedzkim Archiwum Narodowym, skąd można go podziwiać jako świadectwo średniowiecznego rzemiosła. Jednak pytanie, czy faktycznie w jego powstaniu brały udział siły nadprzyrodzone, pozostaje nadal otwarte. Przez wieki księga była obiektem nie tylko badań naukowych, ale i licznych spekulacji. Codex Gigas, pomimo utraty części swoich stron, pozostaje jednym z najbardziej fascynujących i najbardziej enigmatycznych dzieł w historii, nie tylko ze względu na swoją wielkość, ale także przez tajemniczą i mroczną legendę, która się z nim wiąże. Choć nie ma jednoznacznych dowodów na to, że w powstaniu księgi brały udział demony czy magia, to historia ta wciąż stanowi źródło dla wielu spekulacji i nieodpartych fascynacji.
Dajcie znać, co o tym myślicie. Czy uwierzyliście w historie związane z Codex Gigas? Czy może macie inne teorie? Napiszcie w komentarzach. Jeśli podobał Wam się materiał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. I do usłyszenia!